Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o ciekawej walizce i jej zawartości. Marka INSTAR, czy firma INSTAR i narzędzia profesjonalne właśnie tego producenta, polskiego producenta narzędzi budowlanych. Tym razem będą to noże z rękojeścią z tworzywa. Króciutko na temat tego, co wcześniej Wam prezentowałem, więc prezentowałem Wam noże, które nazywały się Tytan, tego producenta, aluminiowe. Jest o tym film, te noże są tutaj w tle, można sobie tam rzucić okiem na to. Przez opis przejdziecie do różnych filmów o gładzi, wykonywaniu gładzi i o nożach i narzędziach właśnie producenta marki, polskiego producenta marki INSTAR. Moi drodzy, zmieniło się logo, zmieniło się, zmieniła się nazwa. Teraz mamy TytanX. Możecie trafić dwie nazwy gdzieś tam w necie jeszcze, czasami na jakichś produktach. Można to kupować, to jest cały czas ten sam produkt, nic się jakby w jakości produktu nie zmienia. Zmieniło się logo i nazwa. Całość jest zamknięta w takim fajnym case'ie, fajnej walizce, moi drodzy. Waliza, która jest wysokiej jakości, cztery zamknięcia.
Cały zestaw mamy zabezpieczony, opakowany do transportu. Waliza jest bardzo elastyczna. Tutaj otworzymy do kąta prostego, a tu sobie zamkniemy, ile się da. Także to jest dość elastyczny produkt, bym powiedział, który zamyka nam cały zestaw narzędzi właśnie profesjonalnych firmy INSTAR. Co mamy w zestawie, moi drodzy? W zestawie mamy kij teleskopowy, który nam pracuje w zakresie od dziewięćdziesięciu do stu czterdziestu centymetrów. Kij teleskopowy z włókna szklanego, aluminium anodowane, tworzywo. Mamy tutaj gwint do pracy z narzędziami na gwint. Mamy też adapter, który pomoże zamocować narzędzia właśnie na taki stożek, no nie? Na klin. Spoko, różnymi narzędziami możemy pracować, jest wiele możliwości. W zestawie oczywiście znajduje się wałek do gładzi, dwadzieścia pięć centymetrów i mamy rączkę do tego dedykowaną, właśnie firmy INSTAR. I ta rączka jest wyposażona w pręt stalowy i ja osobiście muszę powiedzieć, że polecam te stalowe pręty przy gładzi, ponieważ aluminiowe czasami po prostu się podginają, są nieco bardziej wiotkie. O tyle, o ile przy malowaniu sprawdzają się rewelacyjnie, to przy gładzi zdecydowanie to jest gęsty, ciężki materiał. Ja bym osobiście polecał pręty stalowe. Takie jest moje podejście w uchwytach na wałki, nie? Lecimy dalej. W zestawie mamy uchwyt. Uchwyt jest omówiony w innym filmie. W zasadzie w dwóch pozostałych filmach coś tam o uchwycie mówiłem, więc tutaj nie będę się już wypowiadał. Bardzo wysokiej jakości uchwyt z regulacją kąta, oczywiście pracy na teleskopie i tak dalej. Zestaw zawiera pięć noży. dwadzieścia pięć centymetrów. Patrzcie się, jak to wygląda fajnie. dwadzieścia pięć centymetrów, czterdzieści, sześćdziesiąt musi być, osiemset w zestawie i metróweczka. Tych dwóch nie wyciągam, to są duże narzędzia, yy, narzędzia, które jak najbardziej wpisują się w takie profesjonalne wykonywanie gładzi. I tutaj jeszcze dwa słowa na temat tego, jaki zestaw kupić, które długości. Cały zestaw. Dlaczego? Ponieważ zawsze będzie brakowało narzędzia. Te kupisz i tak ci braknie jednego jeszcze. Albo węższego, albo jeszcze tam któregoś rozmiaru i tak dalej. Więc im więcej tych narzędzi, im więcej długości rodzajów narzędzi, tym sprawniej przebiega praca. Należy się ograniczyć w pewien sposób do jednej czy dwóch walizek, natomiast nie sądzę, żeby było dobrym rozwiązaniem ograniczenie się do dwóch długości narzędzia. Zrobisz gładź, ale to będzie zupełnie inna praca, no i tym samym też mniej osób może pracować. Tutaj takim zestawem spokojnie trzy cztery osoby popracują bez większego problemu, nawet i więcej, nawet i cztery pięć osób by mogły pracować tym zestawem, bo przy różnych elementach, przy różnych czynnościach różne osoby mogą śmiało pracować, jak najbardziej. Dobrze, różnica pomiędzy nożami aluminiowymi, w cudzysłowie na szybko mówiąc, a tymi z tworzywa jest taka, przede wszystkim narzędzie jest lżejsze i to czuć od razu.
To narzędzie jest lżejsze. Po drugie, profil dokładnie ten sam, ale poprawiony chwyt, ponieważ tu mamy takie paski. Takie wypustki są z przodu i z tyłu, które znacznie poprawiają trzymanie tego narzędzia. No jest fajne. Coś tam jest poprawione, słuchajcie, jeszcze ulepszone, jeszcze udoskonalone, więc wydaje mi się to dużym plusem. Pozytywna informacja. Dobra, ym, ostrza. Ostrza są wymienne. Mam ostrza tutaj wymienne na pokaz. Zaraz Wam pokażę to, jak to wygląda. Natomiast y, samo ostrze wykonane z blachy zero przecinek trzy milimetra, które na dole tutaj jest o szerokości roboczej powiedzmy sześćdziesiąt pięć milimetrów około i z góry gdzieś dwadzieścia dwa milimetry. Na boki też to wystaje około dwa, dwa, dwa centymetry z groszami być może. Profil jest zamknięty zaślepką, która jest przykręcona. Jeżeli odkręcimy zaślepkę, wystarczy jedną, możemy wyciągnąć ostrze, umieścić nowe ostrze i tym samym macie znowu świeże narzędzie, jeżeli chcecie w jakiś sposób odświeżyć sobie to narzędzie. Ostrze wygląda w ten sposób, z takim wyciętym ząbkiem, całkiem płaskie. Narzędzie ma, to pokażemy, nie? Narzędzie ma taki ząbek, widzicie, na zaślepce. To trzyma po prostu ostrze. Wystarczająco i bardzo pewnie. Blaszka zero przecinek trzy milimetra, elastyczna, nierdzewna, bardzo ładnie wykonane ostrza, krawędzie robocze gładziutkie, nie ma się do czego e, przyczepić. Moi drodzy, nie chcę, ale muszę powiedzieć o narzędziu, które trafiło do mnie w jakiś sposób i ono nie zostało przeze mnie przetestowane i nie zostanie przeze mnie przetestowane, bo ono mi się mocno nie wpisuje. I chciałbym też tutaj uczulić, żeby raczej, jeżeli wybieracie narzędzia, nie patrzeć na to, co jest najtańsze, nie patrzeć może też na to do końca, co jest najdroższe, chyba że potrzebujecie mieć najlepsze, najdroższe narzędzia. Jak najbardziej to się sprawdza po prostu w profesjonalnym zastosowaniu. Natomiast zawsze zaczynajcie y, myślenie o narzędziach od średniej półki. Te najtańsze, one nie do końca zawsze są y, nawet przygotowane do pracy moim zdaniem. To jest gotowe narzędzie, zobaczcie. To jest narzędzie, które jest gotowe. Surowe aluminium, które będzie brudzić, nie ma szans. Jeszcze się nie spotkałem, żeby surowe aluminium przy gładzi nie ubrudziło ręki. Czy rękawicy, czy czegoś tam, no nie? Nie ma takiej opcji. I w ogóle nie wiem, to wygląda jak sample jakiś tam z fabryki, a to podobno jest gotowe narzędzie, więc ja nie będę na ten temat mówił. Nie będę go też testował, bo ono mi się nie wpisuje w to moje podejście do pracy. Cenowo różnica praktycznie żadna i tutaj jakby nie mówię tylko do klientów, ale mówię też do ludzi, którzy sprzedają to. Ludzie, no opanujcie się czasami, już bez przesady, nie wszystko musi, musicie mieć najtaniej, Bo to jest błędne myślenie. Raczej patrzcie na to, żeby jakość była dobra i to po prostu będzie procentowało u Was po czasie. Czy u sprzedawców, czy u klientów, którzy kupią narzędzia. Pokazuję akurat na przykładzie tego, ale ogólnie mówię o o podejściu takim do, do pracy, do kupowania narzędzi. To procentuje po czasie. Tyle. Przy okazji testu e, i zabawy tymi narzędziami przetestowałem sobie kilka innych rzeczy jeszcze. Pewnie w innych filmach coś będę opowiadał o innych narzędziach. Natomiast pasuje mi w tym filmie powiedzieć jeszcze o pacy elastycznej TytanX. To jest packa, która, moi drodzy, jest wykonana z tej samej grubości blachy co noże, tylko że mamy kąt prosty, nie? Bo noże mają taką krawędź roboczą, że na końcu to jest zapadnięte. Tutaj mamy kąt prosty, inny uchwyt, inne narzędzie, bardziej tradycyjne podejście do szpachlowania i, moi drodzy, czasami to narzędzie po prostu, yy, no, że tak powiem, zrobi Wam dzień. Jak już macie dość szpachlowania, już macie dość tego noża, coś się gdzieś w narożniku nie udaje, coś tam szpachelkami trzeba kombinować. Czasami wróćcie po prostu do zwykłej, tradycyjnej packi, z tym, że przy gładziach, przy rzadkich materiałach, miękkich, do pacy elastycznej. Tyle, takie jest moje zdanie. Polecam, bo fajne narzędzie również. W tym filmie to wszystko. Czekam na komentarze, jak tam u Was narzędzia marki INSTAR. Czy jesteście zadowoleni, niezadowoleni, czy polecacie, nie polecacie. Zapraszam do pozostałych moich filmów, do których linki przygotowałem Wam w opisie pod tym filmem. I jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej!